Dzisiejsza Polska wzięła się z Solidarności, wzięła się z tej solidarności ze Związku Zawodowego Solidarność i wzięła się też z tego pragnienia solidarności, którą ówczesny związek, który przecież wyrażał nasze aspiracje niepodległościowe, niósł ze sobą w swojej historii lat 80., tej burzliwej najpierw historii stanu wojennego, a później w latach wolnej Polski. Dziękuję też wszystkim działaczom Solidarności tamtych lat, tym, którzy dzisiaj mają już po 60 lat i więcej, bo to właśnie wasza determinacja doprowadziła do tego, że władza komunistyczna ugięła się pod żądaniami polskich robotników. I to był ten zalążek przyszłej wolności.